Widzowie, jestem dzisiaj strasznie głodna, więc stwierdziłam, że musimy sprawdzić, ile kawałków pizzy jestem w stanie zjeść przy jednym posiedzeniu. I tak się idealnie składa, że aktualnie jest festiwal pizzy w Pizza Hut, a ja kocham Pizza Hut, ale nigdy na nim nie byłam, więc idziemy to przetestować. Usiadłyśmy sobie już i mamy nasz wspaniały znaczek. Bawimy się cały czas dalej. Na razie zaczynamy właściwie zabawę. I dostałyśmy pierwszą pizzkę. Jest to Piklara, nowa pizza, która ma w ogóle ogórka kiszonego na sobie. Ja jestem troszeczkę w lekkim szoku, ale dobrze, sprawdzimy. Pierwszy gryz. Od razu z ogórkiem. Szczerze dobre. Trochę to jest takie carbonarowe, ale, ale to nie jest carbonara. Ciekawe, serio. Serio ciekawe. Musisz spróbować też to. Tak to wygląda, widzowie. Jest tu ogórek, czerwona cebulka, jest bekon, jest biały spód, taki biały sosik na spodzie. Dużo serka. No, ja kocham to ciasto Pizza Hut, więc w ogóle dla mnie to jest dobre. To jest zaskakująco dobre. Ja bym się nie spodziewała, że to będzie aż tak okej. Pierwszy kawałek zjedzony. Pokażę wam w międzyczasie sosy, jak czekamy na drugi. Mamy dark garlic, taki czosnkowy, ale taki trochę bardziej... Nie wiem, czym on daje szczerze, takim trochę dymkiem, coś takiego, takiego gęstszego w nim jest. Zwykły czosneczek oczywiście. Sos pepperoni, którego wcześniej nie znałam w sumie. Barbecue i ostry pomidorek. No, wzięłyśmy sobie pięć sosików i czekamy na kolejną porcję.
Jest to moja pierwsza styczność z festiwalem Pizza Hut. No i e, sceptycznie trochę podchodzę do tego tematu, aczkolwiek podoba mi się wizja tego, że to jest trochę taka loteria, że nie wiadomo, jaką pizzę dostaniesz.
Nie wiesz w sumie, co się wydarzy.
Tak, nie wiem, co się wydarzy i w sumie jestem otwarta na te nowości. Jakby jestem gotowa się porwać.
Ciekawa jestem, co będzie następne.
No ja też. Jakaś znowu taka pizza dziwaczka, no bo to są takie pozycje, których nie wybierasz w ogóle.
Ja wiem, że jedna jest taka czosnkowa, potrójnie czosnkowa, czy coś takiego.
O, no to tego bym nigdy nie zamówiła, ale jak mi dadzą pod nos, no to chętnie spróbuję.
Ja czekam na nią. Mamy kolejny kawałeczek, czyli drugi już. To jest pizza Texas. Nie wiem, co na niej jest szczerze. Chyba kurczak, barbecue, kukurydza. A najpierw takie sauté wezmę. Ja jej nigdy nie jadłam wcześniej, ale jest zadziwiająco dobra, bo ja generalnie mam takie uprzedzenie do kurczaka na pizzy. Jeszcze jest tu kukurydza też, której na ciepło nie lubię. To jest to skok na głęboką wodę dla mnie. Um, ale szczerze, smak jest bardzo dobry.
Kochani, mamy kolejną pizzkę, to już trzeci kawałek. Jest to pizza grecka. Również wydaje mi się, że nie zdarzyło mi się jej jeść. Ja raczej miałam dosyć ograniczony y, swoje pole wyborów w Pizza Hut. Raczej jestem fanką Super Supreme. Czasem tam pepperoni albo hawajska jakaś się wkradnie. Ale testujemy. Mm. Raczej bardzo basic, w sensie taka trochę margarita. Chyba nie ma tu czerwonego sosu. Nie ma. Nie ma, jest taka raczej na białym sosie. Oliwki, pomidorek. No, nie da się tego nie lubić, w sensie to jest pizza z serem, nie?
Ludzie ci zhejtują za jedzenie sztućcami. Jak możesz jeść pizzę sztućcami? To profanacja. Czemu nie jesz łapami?
No, mogę was szokować, burgery też czasem jem z sztućcami. Tak, pieczarki, szynka, klasyka. Kolejny kawałeczek. Dla was, widzowie, ugryzę ręką. Znaczy ugryzę zębami, ale podtrzymam rękę.
No. Już nie będzie kontrowersji.
Klasyka, proszę bardzo, szynka, pieczarki. No Jezus, kocham capriccioskę. No to jest capriccioska, umówmy się, to nie jest nic innego. Mm. Mm.
Fiu, fiu, fiu.
<clears throat> Ja uwielbiam capricciosę z sosem czosnkowym obowiązkowo, po prostu to jest jakieś takie dobre kombo, ono wchodzi, a jeszcze jak czasami czuję się fancy i domówię sobie oliweczki jeszcze na to.
O.
Ludzie, ja nawet nie zdążyłam tej y, klasyki sobie zjeść jeszcze, ale już mamy tutaj Supreme i po prostu pan przechodził i nie mogłam powiedzieć nie do Supreme, bo to jest moja jedna z ulubionych pizz tutaj. Jakby najbardziej lubię Super Supreme, ale Supreme również. Więc biorę od razu gryza przy was, a zjem po prostu sobie razem obie. Na zmianę. No pyszna, no pyszna. Ona jest jeszcze taka gorąca. Idealna, taka po prostu fresh z pieca.
Prosto z pieca.
Mhm.
I do pieca. I do pieca. No dobra, a jakbyś miała wybrać jedną z nich do końca życia?
No Supreme, Supreme, sorry, Supreme, na sto procent.
Okej.
Nie mam wątpliwości. Ja wiem, że niektórzy twierdzą, że to jest y, psia karma czy coś tam. W sensie taki pasztet, pasztet, ale no, no. To jest pyszna chostka mięsna. Pizza prosciutto. Jest to chyba szósty kawałek, jeśli się nie mylę. Tak mi się wydaje. Szósty chyba.
Mm. Oj, ona jest fajna, bo to jest taki chrupiący ser, taki wiesz, taki dobrze wypieczony, ale to kwestia wypieczenia po prostu tej pizzki. Mm. Ja nie kocham rukoli, więc w sensie nie na pizzy, także tylko.
Wiemy.
Mi się tutaj już troszeczkę taka stertka skórek zebrała, no bo oczywiście wiadomo, oszczędzamy troszkę miejsca w brzuszku, żeby jak najwięcej spróbować tego treściwego. Ale mamy kolejną pizzę farmerską. Mm. A to jest już kawałek numer siedem. Dobra, trochę vibe Supreme też. Mm. Trochę mniej naładowane. Coś czuję, że tutaj powinno być lekkie przyspieszenie, bo my jesteśmy dopiero na ósmym kawałku. Ja bym chciała tak do gęby, do gęby. <laughs> Szybciej.
To prawda, bo jak tak człowiek zje kawałek i posiedzi pięć minut albo dziesięć nawet bez pizzy, to to się układa.
To jest ósmy kawałek. To jest pizza Vegemania ze szpinakiem i warzywami. Mm. Jest tu jakaś cebula, pieczarka, jakiś pomidorek. Ogólnie spoko. Ja to nie jestem jakaś bezmięsna za bardzo. Ale jest ser, to, to jest okej. Jemy dalej, no czekam na kolejne, bo ja to tutaj liczyłam na dwadzieścia kawałków, a to się niedługo zamknie tutaj. Karolka, w co idziesz teraz?
Carbonara.
Mm.
No, wygląda, no ciekawie, no jakby tłusto i biało. Jakby to nie jest dla mnie zachęcające na pizzę, to be honest.
Ale może, może ten serek, może ten pomidorek? Coś tam jest cebulki? Chociaż carbonara to dziwne troszkę. <laughs>
Tłuste, no dużo boczku, jak ktoś lubi.
A, boczek spoczko. Nie? Nie. Nie siada.
Jakby ten jeden gryz mi wystarcza absolutnie.
Okej, okej, nie siedzi, nie siedzi.
<laughs> Tak.
To jest dziewiąty kawałeczek i jest to coś innego. Jest to ostry kurczak. Już miałyśmy tutaj pizzkę z kurczaczkiem, ale... Jak nie sądziłem. Mm. Powiem wam, że serio jestem zaskoczona tym kurczakiem tutaj, bo ja, naprawdę to był jakiś mój lęk absolutny. Mm. Że to będzie kurczak z pizzy z Biesiadowa, z pizzy kebab dosłownie. Bo jakby, nie wiem, czy doświadczyliście w życiu Biesiadowa, ale ja tak. Ale nie, to jest taki kurczak jak ze skrzydełek z kurczaka, w sensie on smakuje tak jakbyś, nie wiem, nóżkę sobie obrała albo, albo skrzydełko, taki naprawdę to dobry kurczaczek. Faktycznie jest trochę ostra, ale nie pali jakoś mega gęby, więc bardzo na plus. Jestem naprawdę zaskoczona. Słuchaj, no powiedziałam, no takie dziwne te pizzki chodzą, może jakaś hawajska albo pepperoni. Hawajska. Mamy hawajską, pyszna szyneczka, ananasik. Mm.
Trochę mi to już wystygła. No to jest chyba jeszcze z Pizza Hut, no co tu dużo chcieć, no. Wszystko jest na miejscu. To jest dziesiąty kawałek.
I uważam, że warto wspomnieć, że siedzimy tu półtorej godziny, więc nie wiem, co ja myślę o tym tempie.
Ja myślę, że tempo jest trochę za niskie jak na moje. Mm. No ja bym chciała tak hurtowo to robić. W sensie tak dwie godziny to już liczyłam na to, że zjem te dwadzieścia kawałków. W sensie, że
A jesteś, jesteś w połowie drogi tak naprawdę dopiero.
no, jem dziesiąty. No to to nie jest za szybko, szczerze mówiąc. A jakby nie odrzucałam raczej żadnej opcji. Jedną odrzuciłam.
Jedną, dosłownie.
Jedną, więc miałabym jedenaście.
Ale to dosłownie odrzuciłaś, jak miałaś jakiś inny kawałek na talerzu.
Tak, tak, dlatego, no. No, a tak to jakby powolutku, powolutku to idzie. Kochani, mamy jedenasty kawałek i ja nie chcę was martwić, ale jest już bardzo późno w ogóle. Jest,
dwudziesta trzecia.
no, dwudziesta trzecia. Mamy godzinę do zamknięcia, a pani się pyta, czy jeszcze będziemy jadły pizzę. To jest jedenasty kawałek. Ja się czuję powoli pełna, ale szczerze zjadłabym jeszcze coś, ale czuję, że tutaj tempo już zwalnia bardzo. I jakoś tak
Tempo w ogóle nie jest motywujące, szczerze mówiąc, że te pizze teraz to są dosłownie raz na piętnaście minut.
mamy pepperoni. No i oczywiście jakby znam tą pizzę, wiem, że jest dobra, wiem, że ją lubię, więc ją zjem. Ale zaraz podejmiemy decyzję chyba, co robimy dalej, bo tutaj nie ma pewności, co się będzie działo. No nie no, to jest pyszne. Mhm.
Już no.
Kochani, niestety. jedenaście kawałków. Ja uważam, że to nie jest wcale dużo. I uważam, że gdyby tempo było większe, to zjadłybyśmy dużo więcej. No bo co to jest? Cała pizza. Trochę więcej niż pizza. Niestety. Kończymy tą przygodę.
Dobra, a teraz pytania, która jakby ranking poprosimy. Od jeden do trzy.
Ojej. Dobra, trzecie miejsce uważam, że Piklara. Zadziwiająco, ale to dla mnie jakby był bardzo dobry początek i żałuję, że ona nie była później, bo ona by przełamała trochę tą tłustość, trochę ten takiej zamułę już taką, która wjeżdża po pewnym czasie, no bo już jest tyle sera i tyle tego tłuszczu, że ten pikl, pikl jakby wjechał, to ja uważam, że to by troszeczkę przełamało smak i to by było dobre. E, więc daję ją na trzecim miejscu. Drugie miejsce jak dla mnie... Mm, co tam było, co tam było? E, myślę, że ta klasyka Capricciosa Nie, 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 nie.
No słuchaj, no była Supreme, była pepperoni.
Kurcz... Kurczak ostry, uważam, że to jest moje drugie miejsce.
Jeszcze była ta Texas.
Texas też była dobra, ale ja nie jestem fanką kukurydzy i dla mnie to jest trochę too much. Ale ten kurczak ostry, bardzo dobra. Drugie miejsce. Pierwsze miejsce w moim sercu na zawsze, na amen, na wieki Supreme.